Siemanko! W dzisiejszym odcinku szydła automatyczne, jak i te całkowicie tradycyjne. Jeśli chcecie zobaczyć, jak z nich korzystać, to zapraszam Was do oglądania. Ja używam trzech takich szydeł. Różnią się od siebie głównie sposobem pracy. Szew wychodzi taki sam. No zależy, jak komu jest wygodnie i jakie preferuje właśnie przeszywanie którym z narzędzi. Zaczniemy najpierw od tego szydła. Rozłożę to. Jeśli ktoś nie wie, no to zobaczy, jak to nawlec. Tutaj w obudowie mamy szpulkę na nici. Żeby ją wyjąć, to wykręcamy tą śrubkę. Można założyć także szpulkę od maszyny do szycia, byle nam tylko weszła wymiarowo. Później musimy przeciągnąć tą nitkę przez otwór, który jest tutaj w tej szyjce. Zakładam nakrętkę. Delikatnie tylko wkręcam. No i tutaj jeśli chodzi o samą igłę, to podobnie jak w igłach do maszyn do szycia, ma ona wzdłuż całej igły kanałek. No i tutaj przy tym szydle ten kanałek przechodzi także przez kolbę. Więc to jest dla nas już informacja, którędy powinna iść nitka. Więc wkładamy tą nitkę w kanałek i wsuwamy igłę w obudowę. Dokręcamy, patrzymy, czy wychodzi. Jeśli wychodzi, to jest dobrze. I nawlekamy igłę także od strony kanałka. Tutaj mamy nitkę. Jak będziemy przebijać się przez materiał, to ta nitka ładnie nam się chowa w igle właśnie w tym kanałku. Dzięki temu jest nam łatwiej się przebić, ponieważ cała ta grubość, która jest potrzebna, no to jest tylko obwód igły, bez grubości nici właśnie, bo jest ona ukryta wewnątrz kanałka. Kolejne szydło to jest w sumie to samo co przed chwilą, tylko bez szpulki. Mi osobiście dużo wygodniej się pracuje takim szydłem. Tutaj mam zamontowaną większą igłę do maszyny do szycia. Nie musi to być jakieś specjalne szydło kupowane w sklepach. Może to być igła od maszyny do szycia. No i tutaj jest podobnie. Nawlekamy od strony kanałka. No i możemy zrobić tutaj coś takiego, że zaczynając od końcówki owijamy się tu we wgłębieniu.
Dzięki temu mamy tutaj nawiniętą nitkę, nic nam nie fruwa niepotrzebnie, a jak potrzebuję trochę więcej nitki, no to po prostu odzwijam sobie trochę. Zostawiam sobie tutaj zawsze zapas mały przy szyciu, nie zostawiam tego tak naciągniętego i tak szyję. Za chwilę Wam to pokażę na kawałku skóry. Trzecie szydło to jest szydło z hakiem. Samo ostrze można wykonać także z igły do maszyny do szycia. Wystarczy mały pilnik iglak, parę minut pracy, żeby rozpiłować oczko na nitkę, wypiłować, wyszlifować lekki haczyk, żeby tylko po prostu łatwiej nam się pobierało tą nitkę przy szyciu. To jest akurat kupne, no ale także musiałem poświęcić parę minut z pilnikiem, ponieważ są dość słabej jakości, dużo jakichś zadziorów, wykrzywień, także i tak trzeba chwilę nad tym posiedzieć. No i przechodzimy już do szycia. Jak też było widać, przy szydłach igły mają dużo większy rozmiar niż standardowo igły przy szyciu ręcznym na dwie igły. Tutaj jednak te otwory muszą być trochę większe, żeby nam się to łatwo i przyjemnie przeciągało. Więc dobrze jest porozbijać trochę te dziury szpikulcem, tak żeby one powiększyły lekko swój rozmiar i żeby nam się łatwiej i szybciej szyło. Tak jeszcze informacyjnie co do samego szycia szydłem, no to nie jest to to samo co szycie metodą na dwie igły. Mimo że wykonujemy te przeszycia ręcznie, no to bardzo one się różnią od siebie. Ponieważ przy szwie metodą na dwie igły każda z nitek wykonuje jakby osobny szew i te nitki nie są zależne od siebie, ponieważ jak jedna zostanie uszkodzona, no to druga trzyma nam całość w kupie. Przy szwie szydłem jest identycznie jak przy szwie maszynowym, ponieważ te nitki zaplatają się od siebie i jak któraś z nich zostanie uszkodzona, wszystko nam się rozplata. Zobaczymy to na tej próbce. Przeciągam szydło. Przez powstającą pętlę przeciągam końcówkę nitki i zaciągam. I jak widać, te nitki splątują się ze sobą i jak ta zostanie uszkodzona, no to wszystko nam się rozpada. Także nie jest to to samo, jeśli chodzi o szycie szydłem. Jest tutaj duża różnica, więc trzeba też to mieć na uwadze, jeśli ktoś myśli, że to jest równie mocne jak szycie metodą na dwie igły. Teraz przejdziemy do szycia. Szycie szydłem zaczynamy od przebicia się.
I wycofując szydło, powstaje nam pętla, za którą musimy chwycić, żeby wyjąć tą drugą końcówkę nici. Mamy ją wyjętą. I teraz tyle, ile tej nici wyjmiemy po drugiej stronie, no tyle będzie musiało nam starczyć na całe przeszycie. Nie będziemy mogli już później dobrać sobie ze szpulki, ponieważ wykonamy już kolejne szwy, no i już nie będzie opcji dobrania tej nitki, więc trzeba też uważać na to, ile jej bierzemy. Zawsze lepiej wziąć więcej niż za mało. Tą nitkę będziemy mogli sobie dowolnie wydłużyć, natomiast tej drugiej już nie. Więc teraz przebijamy się w kolejny otwór i znowu wycofując szydło robi nam się pętla, przez którą przekładamy końcówkę nitki. No i tutaj widać, że pojawia się coś takiego jak właśnie przy szwie maszynowym. Wychodzą nam pętelki. Jeśli pociągniemy z jednej strony za bardzo, no to wyjdzie nam z tej strony pętla, jeśli z drugiej, no to z drugiej. Więc musimy to znowu zaciągać tak, żeby ta pętelka była wewnątrz skóry. I wykonujemy kolejne oczko szwu. Wycofując, pojawia się pętla, przeciągamy końcówkę i wyjmujemy. Początek bywa trudny, bo będą nam się ze 2-3 oczka wyjmowały naraz, jeśli będziemy ciągnąć. I kolejne. No i tak przeszywamy do końca, mając właśnie na uwadze to, że jeśli przeciągniemy za mocno, no to będą nam wychodziły pętelki z jednej albo z drugiej strony. Teraz drugie szydło bez szpulki. Zostawiam sobie tutaj mały odcinek nitki, taki wolny. Trzymam resztę palcami. No i tak jak wcześniej przeciągam Przeciągam nitkę. No i szyjemy. Trzeba pilnować właśnie tych pętelek. Tutaj już mi się powoli kończy nitka, więc zrzucam tutaj z jeden oplot, dwa. Ogólnie praca z tym szydłem, jak i z każdym innym, jest identyczna. No mi dużo wygodniej się robi tym sposobem, ponieważ trzymam nitkę, po prostu trzymając cały uchwyt szydła. Nie muszę jak tu gdzieś tymi palcami jeszcze bawić się z tą szpulką. Ona cały czas tutaj gdzieś przy ciągnięciu się rozwija. Czasami ta nitka się ślizga na tej szpulce, potrafi to się wysnuć samo, więc no dla mnie pewniejszy jest ten chwyt. Wygodniej mi się robi właśnie takim sposobem. Kolejne szydło to szydło z hakiem. Ogólnie sama praca z nim jest prawie identyczna jak z pozostałymi szydłami. Różnica jest taka, że końcówkę nici przez pętlę przeciągamy nie po tej stronie, tylko po tej stronie, gdzie trzymamy właśnie szydło. Na początku przebijamy się przez otwór, zahaczamy pętlę o hak i przeciągamy na drugą stronę. Mamy dwie końcówki nici i teraz ponownie kolejny otwór, zahaczamy, przeciągamy na drugą stronę i teraz przez pętlę przeciągamy końcówkę nici i zaciągamy. Tutaj także są pętelki, więc trzeba uważać, żeby nie przeciągnąć na żadną ze stron. Kolejny otwór, pętelka, haczyk, przeciągamy i przez otwór, czy przez tą pętlę, która powstała, przeciągamy końcówkę nici.
I zaciągamy całość. Kolejny otwór. Pętelka. Zahaczamy. Przeciągamy. I przez tą pętlę nitkę po drugiej stronie. Przebijamy się, pętelka, zahaczamy, przeciągamy i wolny koniec nitki przez otwór. Mi ogólnie najlepiej pracuje się tym szydłem. W dalszej kolejności szydło z hakiem, no i na końcu szydło automatyczne. Nie przepadam tutaj głównie za tą szpulką, nie jest to dla mnie wygodne. Także zależy, kto co lubi. Na dzisiaj to już wszystko. Dajcie znać, czy też korzystacie z szydeł i jakie jest wasze ulubione. No ja dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli się Wam podobało, to zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu i trzymajcie się. Cześć!